Ambi, ambi, ambiwalencja, brak rozeznania czy indolencja, blisko powierzchni czy bliżej głębi, zmienność decyzji się we mnie kłębi. Ambiwalencja, ambiwalencja, ambi, ambi, ambiwalencja.
Ambiwalencja, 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 ambiwalencja.
Czcigodna słuchaczko, czcigodny słuchaczu, dziękuję, że zechcieliście zajrzeć na ten podcast. To jest odcinek wstępny podcastu Medycyna i okolice, rozmowy niepoprawne. Skoro już tutaj zajrzeliście, winienem wam pewne wyjaśnienie, czego się możecie po tym podcaście spodziewać. Otóż medycyna, gdy się bliżej przyjrzeć, składa się z właściwej wiedzy medycznej. Nazwijmy sobie ją po prostu medycyną, czy czystą medycyną, i z mechanizmów, które stanowią o efektywności działania opieki medycznej, różnego rodzaju zarządzeń, dyrektyw, ustaw, ale także takiego codziennego zarządzania w codziennej rzeczywistości, no i oczywiście finansowania, czyli tego, kto i za co i ile ma zapłacić. I tak jak medycyna budzi znacznie mniej wątpliwości, a przynajmniej u osób, które mają w sobie wystarczająco dużo krytycyzmu, żeby w porę powiedzieć nie wiem albo doczytać, to to, co stanowi o jej praktycznym egzekwowaniu, co pozwalam sobie nazwać w dalszej narracji okolicami medycyny, budzi dużo wątpliwości, bo właśnie od tych okolic medycyny czasami zależą losy ludzkie i tutaj bardzo często nie ma zgody, stąd taki, a nie inny pozwoliłem sobie wybrać dżingiel do tego podcastu. Autorem tego dżingla jest dr Jacek Gesek, wspaniały kardiolog, poeta i kompozytor, któremu niniejszym bardzo dziękuję. A przykłady tego, jak okolice medycyny decydują o ludzkich losach, ale proszę uprzejmie. Na przykład mamy kogoś z chorobą metaboliczną. Wiemy, jakie odżywki u niego stosować, żeby jako dziecko mógł się rozwijać prawidłowo i tutaj wszystkie podręczniki tego świata mówią to samo. No dobrze, ale jest kwestia refundacji. Czy będziemy Mogli liczyć na refundację tych odżywek do końca okresu wzrostu organizmu, czy na przykład tylko przez pierwsze krótkie lata. I nagle się okazuje, że decyzja administracyjna, nazwijmy to, czy polityczna, decyduje o konkretnym losie człowieka. Proszę Państwa, po latach bycia lekarzem mam niezachwianą pewność, że większość ludzi nie rozumie nie tylko tej czystej, że tak powiem, medycyny, ale również tych okolic medycyny, czyli mechanizmów rządzących nią w praktyce. I to drugie jest może nawet groźniejsze niż to pierwsze, bo nie pozwala ogółowi społeczeństwa właściwie oceniać działań osób i instytucji rządzących w kwestiach ochrony zdrowia. Co więcej, czyni ich podatnymi na różne manipulacje i ze strony polityków, i mediów, no i różnych cwaniaków, którzy chcą jak najmniejszym kosztem zrobić jak największe pieniądze na z jednej strony cudzym zdrowiu, czy jego braku, czy obawie przed utratą zdrowia, a z drugiej strony na chęci płacenia za rozwianie tych wątpliwości. I tak się dzieje nie tylko podczas kampanii wyborczych. Celem tego podcastu jest próba ułatwienia waszego, czcigodni słuchacze, życia poprzez rozmowy o medycynie i jej okolicach. Ja specjalnie użyłem określenia rozmowy, a nie monologii, dlatego że różne osoby już się zgodziły, były tak uprzejme, że się zgodziły, żeby uczestniczyć w miarę wolnego czasu w nagrywaniu różnych odcinków. I to będą zawsze, albo prawie zawsze, nie medycy. No bo oczywiście medycy, tak jak wszyscy inni, żyją w bańce i my różnych rzeczy nie dostrzegamy i potrzebny jest ktoś w rozmowie, kto skontruje i powie: dobrze, ale z mojego punktu widzenia to wygląda zupełnie inaczej. No tak mam nadzieję będzie. To jest pierwszy odcinek czy przedodcinek tego podcastu. Na zakończenie trzy konieczne uwagi o mnie. Jestem lekarzem, kardiologiem z dosyć długim doświadczeniem. Ponadto przez wiele lat uczestniczę w edukacji podyplomowej lekarzy doskonalących swoje umiejętności, no, czyli jestem również medycznym belfrem. Po drugie, wpisy są wyrazem moich i tylko moich opinii. Jedna z najważniejszych osób w moim życiu, też lekarz, mawiała, że jeżeli on komuś da w mordę, to nie znaczy, że lekarze biją w mordę albo personel medyczny bije w mordę. Nie. To znaczy, że on, osoba o zdefiniowanym imieniu i nazwisku i innych personaliach, że on komuś przyłożył. I ta zasada obowiązuje również w moim przypadku. Bardzo proszę pamiętać, że ja się nie wypowiadam w imieniu. Wypowiadam to, co będę opowiadał, to są moje i tylko moje opinie. Po trzecie wreszcie, pracowałem, pracuję i będę pracował dla różnych instytucji. Nigdy nie uzgadniałem treści moich publikacji pisanych do tej pory, no, mówionych i pisanych w najbliższej przyszłości z żadną z tych instytucji i nie zamierzam tego robić w przyszłości. Także tutaj nie ma wpływu moich pracodawców na to, co jest tutaj przedstawiane. No to w takim razie, proszę Państwa, parafrazując mistrza Jerzego Dziewońskiego, twórcy wspaniałego, niezapomnianego kabaretu Dudek, bezczelnie życzę Państwu miłego słuchania.
Ambi, ambi, ambiwalencja, brak rozeznania czy indolencja, blisko powierzchni czy bliżej głębi, zmienność decyzji się we mnie kłębi. Ambiwalencja, ambiwalencja, ambi, ambi, ambiwalencja.
Ambiwalencja, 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 ambiwalencja.